Niejedno ma imię. Odkryj niezawodne SUV-y koreańskiej marki SsangYong dostępne na wyprzedaży z rabatami do 20 tysięcy złotych. Poznaj modele Tivoli, Korando, Rexton oraz Torres w najnowszej odsłonie z 10-letnią gwarancją w cenie.
Zapraszamy do nowego salonu SsangYong Eurocas w Gliwicach przy ulicy Pszczyńskiej 186.
SsangYong to więcej niż myślisz.
Masz samochód, jesteś kierowcą, jesteś mechanikiem, a może sprzedajesz części. Nazywam się Marek Mozga i zapraszam Cię na otomoto.pl do kategorii części. Każda część samochodu ma swój okres życia, więc jest to informacja. Może czas wymienić, a może jeszcze popracować i warto sprzedać jako część używaną. Otomoto jest miejscem dla części używanych, które mają przed sobą jeszcze wiele lat pracy, a zwyczajnie są tańsze od nowych. Więc wejdź na otomoto.pl. W Otomoto jest multum używanych części samochodowych.
MTBS Spółka z o.o. z siedzibą w Tarnowskich Górach przy współpracy z Gminą Miasteczko Śląskie rozpoczyna budowę budynku mieszkalnego wielorodzinnego w Miasteczku Śląskim przy ulicy Białego. Nabór wniosków rozpocznie się 15 marca i potrwa do 28 kwietnia. Inwestycja obejmie budowę 15 mieszkań na najem z wymaganą wpłatą partycypacji oraz kaucji. Więcej szczegółów na stronie MTBS Spółka z o.o. oraz Urzędu Miasta i na Facebooku. Zapraszamy.
Dobrze, że mnie Państwo nie widzą. Katar, czerwony nos, no uroda rzekłbym radiowa.
Może to alergia?
Alergia teraz?
Tak, pylą już drzewa. Sprawdź Hitaxa Metmin Spray. To przeciwalergiczny steryd donosowy, który działa przeciwzapalnie i łagodzi katar, kichanie i czerwony nos. A ty wyglądasz lepiej.
Zero widocznych objawów?
Mhm.
No to hit! Hitaxa Metmin Spray. Hit na objawy alergii. Szukaj w aptekach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Hitaxa Metmin Spray 50 mikrogramów na dawkę. Aerozol do nosa. Zawiesina. Każda dawka zawiera 50 mikrogramów mometazonu furoinianu. Produkt leczniczy Hitaxa Metmin Spray wskazany jest do stosowania u osób dorosłych w leczeniu objawów sezonowego alergicznego zapalenia błony śluzowej nosa po wcześniejszym zdiagnozowaniu przez lekarza. Podmiot odpowiedzialny Adamed Pharma S.A.
Co za moc, co za korzyści z fotowoltaiką od Taurona. Kup fotowoltaikę od Taurona i zaserwuj sobie rabaty. 1000 zł na instalację fotowoltaiczną, do tego 2000 zł zwrotu za prąd. Dodatkowo rabat na zakup klimatyzacji lub pompy ciepła i dopłata do wymiany ogrzewania. Zyskaj nawet 8600 zł wsparcia. Pomoc korzyści. Wejdź na tauron.pl/fotowoltaika.
Tauron. Trafione rozwiązania. Polecam, Tomasz Fornal.
Uwaga! Po zimowej przerwie żarciowozy wracają do Piekar Śląskich. Od 22 do 24 marca wszystkich wygłodniałych, spragnionych dobrej kuchni z całego świata zapraszamy do Piekar Śląskich na Kopiec Wyzwolenia. Będzie pyszne jedzenie, dobra atmosfera. Każdego dnia darmowa wyżerka, darmowe dmuchańce dla dzieci i coś ekstra. Dla prawdziwych łowców kulinarnych wrażeń Happy Hour. Wpadnijcie na naszego Facebooka, żeby poznać szczegóły. Dajcie znać, komu się da, bo nadciągają żarciowozy.
Sponsorem programu jest salon meblowy Meble M4 z sofami oraz z kuchniami z montażem. Tarnowskie Góry, Zagórska 84A lub online na meblem4.pl.
Sponsorem programu jest Zibi, skład węgla z Chorzowa. Telefon 516 693 783.
Po reklamie.
Is this love?